Ty, ale ty jesteś kierowcą debilem.
Bombowcą! O nie, nie!
Pod, pod, pod freestylu.
Speed Demons.
Speed Demons.
Demon? To ten streamer?
Pax, ty byś się zachowywał.
To nie ja.
A, na pewno.
Ech, no.
No, pierwszy się odezwał ten, co winny, wiadomo.
Mm.
Po co winny miałby się odzywać?
No właśnie nie wiem, po co się odezwałeś.
<laughs> Ja też totalnie nie rozumiem trochę, ale okej.
Jesteś przerobiony.
<laughs> Okay. No co? Ja klikam W, co wy nie trzymacie? Przestajcie trzymać, co o co chodzi. O, widzicie, już ktoś, to, ktoś zaczął trzymać W. Bardzo ładnie.
No.
Lisek jest teraz po prostu... No, no, ledwo.
Nie zmieniłem samochodu po prostu, <laughs>
Przepraszam.
Tak, Lisek
Ledwo.
licząc na to, że...
nie zmienił auto, no.
Ledwo, ledwo.
Zmienię sobie, bo ten się ślizga.
Ola, miałaś dobre auto, po co zmieniać?
Jezus Maria. Dobra. Nie zmieniam.
Ale chciałaś zmienić.
Nie chciałam zmienić, mnie ukrało.
Co ty masz, Lisek, teraz? Coś innego? Znaczy na pewno masz, tylko co?
No. Zmieniłem sobie. Nie, no taki dzi...
O kur...
No. Dziwny samochodzik.
Po co tu są te trafiki?
No i dobrze akurat, że coś, coś się dzieje.
Bo się nie dało.
Na mać!
Dobrze, że są trafiki.
Zostaw mnie, ej, ziomek. Bo do pierwszego lecimy.
Też dopycham cię do niego.
<laughs>
Mhm. Aha, no okej.
Same kule.
Okay. A, kule. Kule to ty wąchasz, kolega.
Ty, a tu jest...
Kula daje fula.
O, czyli tu jest random, tylko pierwsze pięć samochodów możesz sobie wybrać i potem jedziesz już to.
No, przecież jesteś jakiś... Nie...
Przecież sam zahaczyłeś o ten samochód i ja dopiero w ciebie w dupę wjechałem.
Debilu, ja bym... Kur...
Jaki?
Wdupcyłeś mnie w to, ty, ty szmato debilna.
Tak, <laughs> zesrałem. No.
Ale, oddałbym ci, ale, ale...
No serio, serio tego nie zrobiłem.
Dobra, oddałbym ci, ale...
Zahaczyłeś auto i wtedy wjechałem ci w dupę.
Nie, u mnie, u mnie normalnie wjechałeś mi w dupę i ja wjechałem w tego typa.
To nie. To nie.
No teraz było tak pewegowane. Gdzie ty jesteś w ogóle?
No za tobą.
Ale czemu?
Bo mnie wysrałeś.
Nie wysrałem ci przecież.
Tak trochę?
Wjechałem ci w tyłek. Nic ci się nie stało.
No i zarzuciło mnie na bandę. Gdzie ten random, przepraszam?
No bo to wybierasz na początku.
No random mówiłem, że był pierwsze pięć aut.
Na początku i wybierasz samochód, którym jedziesz do końca tej...
Hmm.
Jezus Maria, tam przecież kolejny.
I masz w sumie cztery zmiany.
<laughs> Słyszałem to. O. No suwa to nie chcę akurat. A suwa to nie chcę.
A dobra. Mogę raz pojechać Emerusem, zobaczymy.
Nie takie osy.
Hmm.
To sobie jeszcze.
O, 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 o. No, no, no.
Feister osiem jeden jeden jest dobry, czy nie?
Nie mam totalnie pojęcia.
Nie mam pojęcia, co to jest za samochód.
To mi się podoba.
Dobra, zmieniam.
To jest, to jest, o, to jest ten, to jest Porsche. On ma Kriegera. Ajajaj, zaraz trzeba to zmienić w takim razie.
Oj, oj, oj.
Co to tutaj będzie? Okej, dobra, fajnie, przerobiony Mierusik. Okej, wróciłem do tego, co było. Nie jest źle, nie jest źle.
Ja mam Toredora. Toredora.
No to masz przyspieszenie przecież.
No.
A.
O nie, no
Tylko
Faktycznie.
sam się wysrałem, tyle
odpowiedni temu.
E albo X.
stracić.
O, co to?
Co to?
Widziałeś to?
Śmieciara. Co ona robiła?
Widziałeś to?
Widziałem.
Co?
Kurde. Walnij go tam.
Emerus ma twardą dupę.
Padłem.
O! No kurwa, zrobił pirueta i pojechał dalej. No to jest niemożliwe, jak ten
Pojechałem dalej!
Niesamowite.
człowiek ma farta. To jest po prostu...
No.
Pierdziele.
<laughs> No wycofywałem, ale ja próbowałem liska walnąć.
A już było, był taki odcinek, że Ola cofała, także macie jeden jeden.
Wypadłem.
Ten jak pamięta.
Prawda.
Albo był odcinek, albo dopiero nagrywki.
No powie to jak siedem sezonów temu, a starter zrobiła to samo.
Nie no to, nie no to było, nie no to było tydzień temu, Lisek, także w sumie to,
To prawda.
Ja pierdolę, nie wierzę, kur...
no.
Ta mapa mnie jebie, kur...
No szybciej z tą lodziarą!
To jeszcze nawet w tym miejscu to jest w ogóle stary, czekaj, bo aż wypadłem, chcę sobie się śmiać.
<laughs>
Wypadłem. Jezus Maria Święta Nazareńska, no.
Żeby Lisek kurwa rower dostał.
Oby, oby, też mu tego życzę.
To jest takie słabe.
No, a potem będzie mówił, że e, wywaliłeś, to już bez sensu jechać, już nie będę jechał, bo to pewnie zmieniałeś ustawienie, żebyś lepiej już jechał.
Motorek jest słaby. No pewnie zmieniałeś, no o co mi o co ci chodzi?
Mówię, ta, zesrałem ci się do mordy i tak jakoś wyszło, że akurat byłem pierwszy wtedy.
To dziwne, ty masz dobry zasięg z tak daleka.
Mam, mam, bardzo dobry, bo jak tam leci sralnik stary, to jest... A, gówno, okej, dobra, gówno, gówno. Daj mi spokój.
Ale gówno tam przyczepił.
O, Rocket, dobra, nie zmieniam Rocket.
O, Rokecika też bym nie zmienił.
O kurde, no to nadrobisz, no.
Mam elektryczny motocykl.
O, o, co? Jest, Krieger.
Dobra, drugi raz zmieniam, próbuję. Chociaż w sumie to jest dobry samochód. No, M R U znowu? What the f...
No ja Emerusa zmieniłem trzy razy teraz, bo miałem Emerusa coś, Emerusa coś.
A.
Au!
Mi za każdym razem w tym samym miejscu wypada.
I Krieger.
I M R S.
Fuck, jak mnie dogania.
Kriegera.
Mam elektryczny motocykl.
Hmm, hmm.
To masz boosta, nie?
Dobrze. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. To jest nowy, to jest nowy motocykl gówniany.
Nie, właśnie.
Elektryczny. Ola, tam programujesz coś przy okazji jeszcze grania, bo tak się tłuczesz.
No napieprza, ale teraz słyszę to strasznie, tą klawiaturę.
No. <laughs>
<laughs> Tak, no, trzeba pipeline napisać.
Ja się nie dziwię, że ty jesteś na ostatnim miejscu, jak ty jeszcze coś tam piszesz w tym. No jakby...
No muszę, wiesz.
Ej, przestałem cię doganiać, Lisek, co nie?
No. <laughs>
Zacząłem trzymać W.
A, no, wystarczy trzymać W. No i dokładnie tak. Szybciej tą lodziarką. Jezus Maria. O, jest, no dobra, ja się tutaj...
No nie, to już jest meta, najgorzej.
Ja mam Rocketa, cały czas walę boosta i tracę do Sheparda.
Bo, ale jeszcze musisz W wcisnąć, wiesz?
Niesamowite to jest. Trzymam W.
A.
Ja czekam.
Okej. Ajajaj. Ajajaj, no tu błądy się pojawiły. Błądy. Jamesy. Dobra.
Huerta, Ola.
No.
Już. Staram się dojechać, wiesz?
Ole, daje.
Bo Emerus ma, Emerus ma ten problem, że się niestety ślizgo.
Dobra, wjeżdżaj.
Crash test. Crash race, przepraszam.
Crash race.
Aha, dobra, miałem taki żarcik do powiedzenia, ale nie powiem.
Dawaj.
Nie mogę, nie mogę powiedzieć. Miałem powiedzieć, że jestem szują. No to jestem szują.
No jesteś. A jaką?
Sraką. A tu się bijemy wszyscy, nie? Jak to jest taki wyścig typu bijemy się.
Chyba ja.
To chyba tak.
No to... Dobra, to się bijemy.
To się bijemy.
Bez pytania.
Taki face to face, co?
Mhm.
A Lisek gdzie jedzie?
Lisek sam w ogóle postanowił.
All right.
Ty dziw.
Nie zrobił.
Nie zrobił.
Ty i ja nie mogę wrócić?
Nie.
Nie. F-kę musisz palić kogo.
A, F-kę to... Słuchaj, szanuj F-kę.
<laughs> Pojechał za mną. Nie wierzę.
Gdzie wy jedziecie, kochani?
Zbejto, zbejtowane.
Gdzie jedziecie? Gdzie jedziecie?
Kur! Nie da się robić wallride'a, tu jest zablokowane.
Nie da się.
Tak!
Ale szmata zrobił.
No właśnie nie dałem rady. Nie dałem rady. Nie dałem rady też, no.
Ale szmata z twórcy.
Bo ma ładnie wyglądać to, co wcześniejsza mapa. To tam tak na dupcach. Coś, coś się słyszę, co, co, co jakiś czas jakieś takie uderzenia w klawiaturę. Kto to tak na dupca?
To nie wiem, może u mnie, bo ja nie słyszę, to może u mnie.
Jep, jep.
Czołem tam w tą klawiaturę.
Ale dziwne, bo nigdy u mnie nie było słychać nic. Nie wiem, mam tą samą co zawsze. Nie wiem, nie wiem.
A to jest ty? Fakt?
Nie wiem, czy to ja. Właśnie to powiedziałem,
Aha, okej.
Ja też nie wiem, może to ja, ale...
że nie wiem.
Albo Ola?
Nie, bo ja tego nie słyszę ogólnie, więc to pewnie
Ja
Może, może to Ola?
ja.
też nie, to może ja.
A. To tylko, tylko Shepard to słyszy ogólnie, więc pewnie on u siebie.
Czekajcie.
Tak.
Nie, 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 zaraz, zaraz znajdę. Nie, to na pewno. Myślałem, że to gdzieś I R L, ale... O, o wow.
Ale pizgnął w ścianę i mu nic nie stało się?
Nie, bo Ola wzięła chyba najlepszy samochód, jaki mogła wziąć. Kurumę. Opancerzoną na to.
Tak.
Też nie wrócisz.
Lisek też wziął elektryka. Ja wróciłem jak coś.
Dobra, ale... Ta, nadganiaj tam. <laughs> O kurde, dostała pęd, dostała pęd, dostała pęd, dostała pęd.
Jak ja trzeci?
O nie.
Dobra, ale nie umiem skręcać jeszcze.
E no!
<laughs>
Nie rób tak!
<laughs>
Szybko, przed rurami, przed rurami. Dobra, zdążyłem.
Dobra. Oj, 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 prawie była kraksa.
Była prawie kraksa.
To ostatnie kółko już.
A wy się tam będziecie bić?
Ja nie mogę, raz mnie wywalił i koniec, bo to już nie dogonię.
Ja mówię tam akurat do Oli i
A oj.
No przecież wysrana została.
Paxa, nie?
O, jak ona za mną jest.
Tak, główno, jadę za tobą.
Wyt, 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 wyt. Wyt, wyt. Wyt, wyt, wyt.
Ja się sama bardziej wywaliłam niż to, co ty mi zrobiłeś.
Eee, gówno prawda, tam nie kłam teraz, bo ja cię w dupę tak...
Ale, ale kłam.
Bo tak zrobiłem.
Cześć, Rafa.
Jezus.
Ty, ale ty jesteś kierowcą debilem.
Bombowcą! O nie, nie!
Pod, pod, pod freestylu.
Zarzuciło trochę troszeczkę.
Ale debil, no mówię.
Ja wyhamowałam na lisku.
Bo szczerze, szczerze to ja myślałem, że już jest meta i musiałem cisnąć, a to jeszcze jedno okrążenie.
Tak?
Tak.
Bo Lisek już tam pieprzy od godziny. Ja już nie dogonię. Już nie dogonię. I nie spojrzałem ileś punktów i myślałem, że już się kończy wyścig, a to...
Nie, nie, nie.
No tu coś się czas, czas
O!
Oj.
rozpieprzył.
Chuciu,
Chodź ty.
No i ucieciu.
Nie, no i dałeś mu wygrać, ty szmato. Lisostka jedna.
Gratuluję, Pax, wygrałeś sobie.
Ucieciu.
Ja pierdzielę. Jeszcze mu tam rodzyny z dupy wylisz.
Dobra.
Ucieciu.
Hm. Co się dzieje? Ola?
Nic. Nic.
O, szczerze nawet nie chcę.
Oli się coś pomyliło chyba. Jeszcze jedno okrążenie.
Oli się coś... To...
Jezus.
No tak, cztery pięć przecież.
Ten wyścig się kiedyś skończy, przepraszam.
<laughs> Tak, miał pięć...
Nie. Kurwa.
Nie wiem, co się miało, co to miało być, ale się wydarzyło się.
Lepiej, żeby się nie wydarzało.
No, no, no.
A co to? Aha, aha, a i on cię...
No tu.
No i ma farta, no. Cały, cały paks.
Skill.
Cały...
Skill.
Kurwa ja.
To.
Ta skill. Skrill X.
Przeżyłem. Uff.
Nie no, przecież to jest niesamowite. Ona tym opancerzony po prostu jedzie jak taki tank. Pff.
No. W sumie to tak.
Ech.
Aha.
<laughs> Co to było? <laughs> Widziałem, jak cię odpycham, a mi to kompletnie nic nie zrobiło, Lisek, nie? <laughs> Super jest ta gra. Naprawdę jest. <laughs>
Totalnie mi to nie zrobiło, ale wal się na ryj, głupi rudy śmieciu.
Trochę ci zrobiło.
Yy, wjeżdżać do mety chyba?
Ale niemiło.
No chyba tak, Lisek, który masz punkt.
Chyba ja...
Na, na mnie nie czekajcie.
O.
Aha.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.